Dzień dobry, w dniu dzisiejszym przedstawiamy Państwu auto marki Volvo model X C siedemdziesiąt w limitowanej edycji Ocean Race. Auto wyposażone w jednostkę benzynową dwa cztery turbo, zestopniowaną z manualną skrzynią biegów. Auto o przebiegu trzysta dziewiętnaście tysięcy kilometrów, sprowadzone ze Szwajcarii po pełnych opłatach, przygotowane do rejestracji. Auto zakupione od osoby prywatnej, bezwypadkowe, bezkolizyjne. Cały lakier jest w oryginale. Jest to oryginalna powłoka lakiernicza na tym samochodzie. Opony mamy roczne, Continentale. Z tyłu przyciemniane szyby, lotka dachu. Napęd jest sprawny. Auto świetnie się prezentuje. Wygląda bardzo świeżo jak na swoje lata. Bardzo poszukiwana wersja ze względu na kolor, kolor oraz manualną przekładnię. Środek w jasnych skórach, fotele elektryczne plus pamięć. Środek jest bardzo zadbany. Kierownica wielofunkcyjna, tempomat, sterowanie radia w kierownicy, telefon. Mamy również podgrzewane fotele, prawa, lewa strona, klimatronik dwustrefowy, skrzynia pięciobiegowa, nawigacja. Jest to wersja z subwooferem.
Auto jest bardzo zadbane, sprawne technicznie. Także zapraszamy do zakupu. Dziękujemy za uwagę. Pozdrawiamy.